Witaj, maleńka.
Ciri! Ciri! Córeczko, ależ ty wypiękniałaś.
Nie stójmy tak. Chodźcie przywitać się z innymi.
Nic się nie zmieniliście. Wszyscy. Takich was zapamiętałam.
Co?
Siostrzyczko.
Są już wszyscy, których poprosiłeś o pomoc. A Wallach wypoczywa w wieży, nadal z nim źle. Nie stójmy tu. Chodźcie do środka.
Nie mamy zbyt dużo czasu. Niebawem zjawi się tu Dziki Gon.
Chcecie chwilę dla siebie?
Przepraszam, nie chcieliśmy cię.
Wiem, po prostu pytam. Chcecie chwilę dla siebie?
Jeśli naprawdę nie masz nic przeciwko. Nieźle to przyjęła.
Albo chce, żebyśmy tak myśleli.
Długo cię tu nie było, co?
Za długo. Jak komnata gościnna? Coś się zmieniło?
Hmm. Łóżko. Łóżko się popsuło.
Och, nie szkodzi. Możemy spać na podłodze. Rozłożymy sobie skóry i...
<clears throat>
Lepiej już chodźmy.
Jen, znasz Dziki Gon jak nikt inny. Wiesz coś o magii, którą się posługują?
Nawigatorzy potrafią otwierać portale, które można kontrować magią lub dwimerytem. Wykorzystują też zimno pochodzące z pustki, przez którą podróżują.
Jest nas za mało. To będzie ciężka walka.
Tak?
Cholera. Nawet przed walką ze smokiem tak się nie denerwowałem.
Już raz ich pokonałeś. Wiem, że znów ci się uda.
Mam nadzieję, że ten gaz zadziała.
Powiedzieli mi, że ścigają gon i że możemy mieć nieproszonych gości.
Anair, Anadar, Walanda.
Znajomy charakter pisma. Berengar. Te papiery muszą tu leżeć od ładnych paru lat.
Ona jest jedną z nas, Geralt! Nie pozwolimy jej zabrać! Cholerny. Jest niewiele młodszy od Vesemira.
W porządku? Przywiozłeś ze sobą warsztat.
Pomyślałem sobie, że przed bitwą trzeba będzie naostrzyć miecze i wyklepać pancerze.
Dobry pomysł. Dzięki, Zoltan.
Prócz tego zamierzam...
Czy mógłbyś coś dla mnie wykonać?
Jasne, pod warunkiem, że masz schemat. Ja.
Porozmawiamy później.
Ktokolwiek naprawiał te mury, spartaczył robotę.
Po co ten gaz?
Jest łatwopalny. Mam zamiar zdetonować go i wysadzić w powietrze kilku wojowników gonu.
Mury twierdzy nie ucierpią?
Mury twierdzy są w ruinie. Nic im już bardziej nie zaszkodzi.
Nie jesteśmy murarzami.
Szkoda, nie zdołamy zatrzymać gonu na zewnątrz.
Nie ma czego żałować. Na odpieraniu oblężeń też się nie znamy. Zmierzymy się z nimi na dziedzińcu.
Eskel.
Witaj, wilku.
Jesteś.
W czym niby płonące pociski są lepsze?
Dziękuję, że przybyliście.
Nie ma za co. Przy okazji chyba zapomniałeś mnie zaprosić.
Lepiej się nie tłumacz, Geralt. Po drodze wyładowała się na mnie i już jej trochę przeszło. Będzie nas tak mało?
Tak.
Mam nadzieję, że wiesz, co robisz.
Rozejrzyjmy się tu trochę, muszę poznać to miejsce.
Łokieć wyżej.
Jest na dobrej wysokości.
Gdy zwalniasz cięciwę, zawsze go trochę opuszczasz. Poza tym płonące pociski mają inną trajektorię.
Zbierz wszystkich. Zaczynamy naradę.
Dziękuję, że jesteście. Niebawem zjawi się tutaj dziki gon. Przyjdą zabrać Ciri, a my ich powstrzymamy.
Skąd pewność, że Gon się zjawi?
Zawsze wiedzą, gdzie się teleportowałam i błyskawicznie przenoszą się z miejsca na miejsce.
Więc jaki jest plan?
Eredin, król Gonu, jest pewny siebie i będzie chciał nas pokonać samym impetem uderzenia. Jeśli przejmiemy inicjatywę, to pokrzyżujemy jego plany.
Stworzę nad twierdzą magiczną kopułę. Rozproszę ich szyki i zmuszę do lądowania w lesie.
Jeśli rozproszą się w lesie, moglibyśmy zapolować na małe grupki.
No to mamy pierwszego ochotnika do wypadu. Ja jestem drugi.
Gon będzie próbował przedostać się w obręb murów przez portale nawigatorów. Na ten rodzaj magii nic nie poradzę, więc podczas wyprawy do lasu musicie znaleźć i pozamykać jak najwięcej przejść.
Lambert zrobi dla nas pociski z dwimerytem. Pamiętasz jeszcze formułę?
Jasne.
Świetnie. Znak Yrden też powinien zadziałać. Dodatkowo dam wam amulety. Kiedy je przełamiecie, staniecie się niewidzialni, przynajmniej dopóki nie zaczniecie wykonywać gwałtownych ruchów. Pamiętajcie, że w czasie walki wróg będzie was widział. Prócz tego będzie można was wywęszyć lub usłyszeć. Więc jeśli natraficie na duży oddział, nie atakujcie. Dajcie znak Triss i otrzymacie wsparcie.
Będę wypatrywała sygnałów. Gdy dacie mi znak, spuszczę na las deszcz ognia.
Pamiętajcie, jest nas mało i musimy sobie wzajemnie pomagać. Jeśli coś pójdzie nie tak, Gon zepchnie nas do defensywy. W takim wypadku będziemy musieli wycofać się pod bramę twierdzy. Wewnętrzny dziedziniec jest ostatnią linią obrony. Jeśli nie zatrzymamy tam wroga, to przegramy. Pamiętajcie, że w tym wszystkim najważniejsza jest Ciri. To ją chce dostać Gon i musimy jej bronić za wszelką cenę.
Co mam robić?
Zostaniesz w twierdzy. Gdyby przedarli się do środka, wszyscy przyjdą ci z pomocą.
Nie ma mowy. Potrafię o siebie zadbać.
Nikt w to nie wątpi. Ale pamiętasz, co jest najważniejsze podczas polowania na potwora?
Wyczekiwanie na dogodną okazję.
Po naradzie dam ci amulet. Jeśli go użyjesz, w miejsce, w którym stoisz, spadnie kula ognia. To tak na wszelki wypadek.
Co jeszcze mamy w zanadrzu?
Skoro zamierzacie zapolować na gon w lesie, to mógłbym przygotować wilcze doły w stylu niebieskich pasów.
Czyli?
Głębokie jak skurwysyn, z dnem najeżonym ciosanymi palami.
Przywiozłem mahakamską mieszankę. Pali się jak cholera i przylepia do wszystkiego. Baryłki można ustawić w wąskim przejściu i podpalić.